Idziemy, zobaczymy, jak tam teściowa walczy o drewno opałowe. Jesteśmy w kurniku. Zobaczcie. Teściowa koło 60. I walczy. Zbiera drewno na opał. O.
Para candy, para gasoline. Notebook. Lassi.
Widzicie? Drewna tutaj nie brakuje. Tak to wygląda. Życie na Filipinach. Mama z córką na huśtawce. A Iwo trenuje piłkę. Tak jest. I tak sobie żyjemy. Pozdro. O, koledzy przyszli. Koledzy przyszli. Tam jeden z kolegów wyprowadza <laughs> krowy na spacer. Bo Filipiny to jedyne miejsce, gdzie krowy się wyprowadza na spacer. O, tu ma starszych kolegów, grają. Niech się uczy. Słucham? Nie rozumiem.
Piniata.
Co Ania chce powiedzieć?
Tak.
Piniato, the kid. The kid there.
A, bo Iwo tam gra.
Nickname is Piniato.
A, because nickname, czyli pseudonim jest Piniato. Iwo tutaj gra z chłopakami. A ja idę tam zobaczyć, bo chłopak się pierdoli. Przepraszam. Pieprzy, pierniczy w tańcu. Już tu prawie godzinę instaluję. What's the problem? No problem?
Nothing.
All good?
Yeah.
Okay, ra.
Okay lang kayo.
O, już.
Żarówka zainstalowana, tam jest puszka i pójdzie przewód bezpośrednio do inwertera. A po drodze zainstalujemy tutaj drugą żaróweczkę pod dachem. A tu Ania.
Hey, hey, hey.
Asa si Biniato.
Ania już lepiej mówi po filipińsku niż po polsku. Dlatego musimy nad tym popracować. Już niebawem będzie duży upgrade na kanale. Wprowadzamy szkołę języka. Będziemy się uczyć filipińskiego, polskiego i angielskiego za jednym razem. Proszę, tu Iwo z kolegami.
Eh.
O.
Ibo, gi.
No dawaj, Iwo. Juuu! Pięknie. Okej. Zobaczcie akrobatkę. Niczego się nie boi. No i pan już tutaj z toalety się przenosi pod konstrukcję i będziemy instalować tutaj żaróweczkę. Elegancja. High five. Przybij piątkę. Super.
Mama, get me.
Działamy, działamy. Jesteśmy coraz bliżej sukcesu, że tak powiem. On tutaj walczy.
Mama, whose money is this?
Anya, I guess.
Because I'm holding Anya. Anya, here's yours. I got mine.
O! Ale ty bogaty jesteś, co? You got money? You rich?
Rich pan.
<laughs> Działamy, działamy, nie zasypiamy. O, zobaczcie. Babcia teściowa naładowała drewna na opał. Załaduje na motor i heja. Tak to wygląda tutaj. Życie na prowincji. Nie ma to tamto. Lekko nie jest. Jeśli myślicie, że to jest raj, to jest. Ale wymaga poświęceń czasami.
O, babcia pojechała z Iwo zawieźć drewno. Ania niezadowolona, bo miała kasę na paliwo dla babci, a się nie zmieściła. No ale babcia zaraz wróci. Pojadą razem. Nie ma problemu.
I will drive.
O,
Go.
Mama tu się zajmuje, żeby Ania nie płakała.
Hold, hold.
O, babcia wróciła.
Oh.
Zobaczcie na reakcję Ani. Zobaczcie.
Bantay sa tambucho, day.
Było obiecane, że pojadą z babcią kupić sobie przekąskę. Tata dał pieniążki na paliwo i na przekąskę.
Asa lang abas ba? Asa?
Ania, where's your money? Gdzie masz pieniążki? Okej. Give to Lula for gasoline.
Thank you.
O,
Let's go to Lassie.
Iwo ma następną kasę.
Do słodycze.
Co kupisz? Lody czy co kupisz? Lizaki? Ice cream or lollipops?
Maybe a lot of chewy candy.
Okej. Możesz wybrać, co chcesz. Masz kasę, tak? Okej.
Okay, let's go to Lassie.
You go with Lula.
Dancing? Sige. Dance now. Balon din yung kasi.
Iwo tutaj trenuje w międzyczasie pisownię.
There's no.
Pan elektryk działa.
Aurora is saying something.
Będziemy mieli oświetlenie w toalecie i pod wiatą. Teściowa walczy.
Walczy z opałem, żeby można było gotować. O. Nie, on chce jechać z babcią. Cała frajda. Przejażdżka z babcią na motorze. Dzieciaki to dzieciaki. Wiele do szczęścia nie trzeba. O! Przy okazji instalujemy dodatkowe oświetlenie w kuchni. Dwie dodatkowe żarówki. Jedna nad zmywakiem, druga nad kuchnią. Będziemy mieli Las Vegas Parano. <laughs> Słuchajcie. Dzień Wszystkich Świętych się zbliża. <laughs> Zobaczcie na Iwę bluzę. Ale w międzyczasie ludzie tutaj na Filipinach są bardzo bogobojni i modlą się wiele razy. I zobaczcie, możecie zobaczyć, jak to wygląda tutaj, doświadczyć. Wierzcie w Boga. Bóg istnieje.
Tata, what the very spiciest pepper in the world?
Carolina Reaper.
What?
Aron sa gusto ang bagong kalipayan.
Anak ko nga mabudhion, walay buhat kun dili kalipay lakaw pagkayandayan kawang sugat o pagkay nga amahan magsakit kung alag mo bang kaluoy
Aron sa gusto ang bagong kalipayan.
Kaha wala mo ikabana katungdanan mo hustisya kay dili mo gituman ang tugon tungod sa katakam Pangita bay buhat sa
I cannot hear what you say.
You need to lower also.
Aron sa gusto ang bagong kalipayan.
Mga igsoon ko sa
Siemanko z Lazji. Przyjechaliśmy odebrać pieniążki. Nowy miesiąc, nowe wydatki, nowy budżet. W tym miesiącu tylko 2,5 tysiąca polskich złotych. Powinno wystarczyć. Nie ma już <clears throat> rachunków za prąd, więc powinno być ok. Zobaczymy. Na łączach. Przyszliśmy do drugiego miejsca, bo tam w pierwszym nie mieli tyle gotówki.